No co tam, braciszku?
Ty! Co, co on tu robi?
No co tam, co tam?
Uciekaj. Uciekaj.
Co ty tu robisz?
Co uciekaj, co uciekaj, co uciekaj?
Robert!
No uciekaj po prostu.
Nie, ja się tutaj rozgoszczę.
Takiego gościa to ja się dzisiaj nie spodziewałam.
Co ty robisz tutaj?
Co ty tutaj robisz?
Jakim prawem?
Żyję.
Ale jakim prawem tutaj wchodzisz?
Żyjesz?
Takim, że mogłem tu sobie tutaj
A
Ale jak tu,
wejść.
wiesz, która jest godzina?
czemu to robisz?
Uciekaj!
Ale mama mnie odwiozła tutaj, powiedziała, że masz się mną zajmować i to jest mamy zdanie,
Gdzie mama? Gdzie rodzice są? Ale
To dlaczego nie
nie powiedziała.
ja nie jestem jego
powiedziała tego nam?
Możesz dzwonić do mamy i się zapytać, czy powiedziała, że masz się mną zajmować.
Musisz się zająć bratem.
Czegoś nam tego nie powiedziała.
Dzwonię do tej, w tym momencie do twojej mamy i się spytam, co ty tutaj odwalasz.
No dzwoń, dzwoń.
Wracaj tu. A nie powinieneś być gdzie indziej, gdzie w ogóle mama jest?
A pojechała, pojechała.
Gdzie pojechała? Przecież miała...
Marek, po prostu odwieź go do domu.
Weź zadzwoń do niej, nie odbiera ode mnie.
Nie, nie zadzwonię do niej.
Marek, odwieź go po prostu do domu albo do jakichś kolegów, nie wiem, nie masz kolegów?
Ale... A ja nie będę otworzył, po prostu wyjdź stąd.
Nie, nie mam.
Po prostu wyjdź.
Nie masz kolegów.
Nie mam.
Ty może niech zostanie.
Idź stąd, po prostu wyjdź.
Dobra, ja idę na górę, mam cię gdzieś, nara.
Zostaw!
To nie jest hotel!
No idę na górę, co ty chcesz?
Ubieraj się, masz stąd wyjść.
Tak, no dobra, idę na górę, też się
W tej chwili macie nie być.
Ja nie wiem co.
Wyrzuć go najlepiej.
O, mam mnie nie no, no.
Dobra, idę zobaczyć, co, co, o co mu chodzi. Chodź, Robson.
Dobra, idę do ciebie. Trochę Mareczek się wnerwił z Karolinką.
Ogólnie to tak. Posłuchaj, film polega na tym. Dzisiaj przez cały czas, w sumie jest noc, więc noc też. Po prostu trzeba ich denerwować, zrobić im piekło, jakiego nie mieli.
No. Za te wszystkie pranki, które mi zrobili, no po prostu zniszczy dzisiaj Marka. Tamte filmy, które widzieliście, to jest nic, to jest po prostu nic.
No, po prostu musisz to zrobić.
Zrobię mu takie piekło.
Nie wiem, jak to zrobić. Nie mówmy o tym, jakiś tam pomysł na pewno się znajdzie.
Nie będziemy spoilerować odcinka.
Ej, ale ja nie mówiłem tego do siebie, nie? Że masz wyjść.
O co ci chodzi?
Co?
O co ci w ogóle chodzi? Tam idź!
Nie, nie,
Ale po co to?
Tam!
nie, nie, nie wrzucaj go przypadkiem na...
Nie, to nie to, to nie o to w tym chodzi.
Idź, idź. Nie o to chodzi, nie o to chodzi. Dobra, prawie Mareczek nas przełamał.
<laughs> Chodzi o to, ale cicho, nieważne. Zapraszamy do oglądania. Nie zapomnijcie kliknąć takiego samego czerwonego przycisku, jaki znajduje się tutaj, tam na dole.
Tam na dole.
No i co? Zapraszamy do oglądania.
Zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że Marek będzie naprawdę tak wkurzony z Karoliną, że sami wyjdą z tego domu. Patrz, mam tu pety.
Robson, co to? Skąd ty to masz?
Ja nie palę, ja Markowi zabrałem, ja w ogóle nie palę, nie? Ale chcę go po prostu wkurzyć, wiesz o tym, nie? Chcesz mu zapalniczkę?
Czyli robisz tak?
Odpalę sobie go, ale go nie wezmę.
A wiesz, że... Co ty chcesz zrobić?
Chcę jakby wyjść na taras, chcę zejść.
No.
Ty najpierw zejść, ty z nimi pogadaj. Ja schodzę, idę na...
Dobra, to ja zrobię tak, że zejdę, pogadam z nimi, że będę ciebie nagrywał w razie W i po prostu ty wtedy zejdziesz i...
No. I ja schodzę i idę na balkon i sobie odpalam, nie?
No, ale wiesz, że on cię za to zabije, nie?
Właśnie o to chodzi.
Ty słyszysz?
No.
Ogólnie to przekminiłem, że będę nagrywał Robsona cały czas, jak on coś będzie robił.
A gdzie on jest w ogóle?
Na górze.
Pewnie jak zwykle będzie coś odwalał, także...
A to i tak nie będę wstawiał tego do internetu, bo ja po prostu nie chcę już nagrywać.
Ale dla matki czy coś w razie co przyda się chyba, czy nie?
Jakby nie było filmu.
No ona i tak nie uwierzy, ona i tak ma to gdzieś, no.
No właśnie, to jaki sens jest to nagrywać?
No ja nie wiem, ja bym nagrał w razie czego.
No ale przecież nieraz pokazywaliśmy jej nagrania, no.
Hm.
Nie wiem, ja mam to gdzieś, nie?
No ja w razie co będę
Ja i
Ja uważam, że to
nagrywał.
tak nie będę nagrywał żadnego filmu, to co najwyżej on pewnie będzie nam utrudniał nagrywanie.
nasza wina.
Ja będziemy chcieli to coś zrobić. Idź spać, tak?
Co ty masz w ręce? Co, co jest? Co jest?
Jak ty się otwiera, Maciek? Jakbyś powiedz?
No w dół.
Jak dół?
W dół i pociągniesz.
A ja mi się Co ty masz?
Nic, nic, no.
Robert, no zostaw to!
Co on ma?
No chyba sobie żartujesz.
Weź chodź.
Co jest to jest?
Oddaj to lepiej, tak?
Ale to nic nie ma, o co ci chodzi, tak?
To jest jakaś paranoja.
Co?
Co jest? Maciek, ty żeś mu to dał?
Co jest?
No skąd ja...
Nawet
Skąd on to wziął?
A skąd on by to wziął?
dzieciaku nie umiesz tego dobrze.
Kto by mu to sprzedał niby?
Oddawaj.
Mi się nie wydaje.
Ej! Oddaj to!
Weź tam ktoś najwyższy
Oddaj to!
Chory jesteś?
Ty, a to by się w głowie trochę nie poprzewracało?
Próbujesz na złość komukolwiek.
Oddaj!
Próbujesz na złość komuś zrobić?
Bo ci ty... Oddaj.
Słuchaj, ty dzieciaku, bachorze głupi, masz od ledwo dziesięć lat skończyłeś.
Szluga chcę zapalić.
Przychodzisz tutaj i co ty sobie wyobrażasz? A słuchaj, Karzeł wszystko nagrywa, Karzeł wszystko nagrywa i pokażemy.
Dobra, przesuń się, przesuń się. Przesuń się.
Pokażemy, no.
Ciekawe, co powie na to.
Dobra, suń się, Marek.
A jak dalej się będziesz tak zachowywał, to skończysz właśnie na balkonie.
No. No właśnie, Marek.
Ja, dobra, idź, idź.
To dobry patent zapłynie na balkonie.
I ty, i ty tylko próbujesz mnie zdenerwować.
Tylko nie zapomnij, że są... Myślisz, że ja mam tylko jedną paczkę?
No logicznie.
Przeszukuję sobie całą górę.
Ale ty nawet odpalić tego nie potrafisz.
Co? A tylko, że na górze to się zbacą.
Ty jesteś szczeniakiem zwykłym.
Ty, a ja tak sobie wyjąłem tą kamerę, nie?
Ja pierdzielę.
Dobrze, że to złapałeś, nie? Bo to...
No nagrywaj to cały czas, ale on spróbuje nas zdenerwować. Weź mu Karolina pokaż, gdzie ma iść spać, niech się od nas po prostu...
Pościel mu łóżeczko.
I ty, Karzeł, to wszystko nagrywaj. W razie czego, bo on może ci krzywdę zrobić.
No okej, dobra.
Poście...
W razie W będę
Tam na
Ale on się nie
Nie!
nagrywał.
górze, tak?
boi
Czy gdzie?
Gdzie?
konsekwencji w ogóle z tego?
On jest chory. On ma cię z głową, naprawdę. Na dole mu pościel i tyle.
No dobra.
Już skończyłaś? Dobra, to wypadałoby go zawołać.
No, możesz go zawołać. Robson! Gdzie on jest w ogóle?
Gdzie?
Robson! No, już możesz iść spać.
Przyszedł Lord.
Tutaj masz.
Czekaj, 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 co ty zrobiłaś właśnie?
Co?
Służąca coś źle zrobiona, tak?
Y.
Jak ty śmiesz w ogóle tak do mnie mówić?
Za co to jest zrobione? Co to w ogóle jest?
Do kołdra!
Co to w ogóle jest? Nie ma...
Poduszka.
Nie ma nawet muszę.
Chcesz spać na ziemi? No to sobie śpij.
E, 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 wracaj tu to naprawić! Wracaj tu to naprawić!
Jesteś bezczelny, dzieciaku.
Bo wyleci z tego domu, służąca!
Ja wylecę?
Raz, dwa! Co to jest? Raz, dwa!
Dalej.
Takiego.
Maciek, ty to widzisz?
Ja sobie nie życzę, żeby twój brat się tak do mnie odnosił.
Za co ty, za co ona zrobiła?
Ty, ale...
Ta, ta
Słuchaj, gównie na
Robson!
twoja służąca dziewczyna.
Jaka służąca?
Maciek nic nie umie zrobić, tak?
Ty sobie uważaj na słowa.
Ja nie będę tutaj po prostu spał.
Czemu jest
Idzie
Robson, weź się!
taka
spać
Jest taka
awantura?
i tyle.
żenada.
Słuchaj, przy,
Uspokój się, Robson!
Nawet mi się tutaj siedzieć nie chce.
przychodzisz do nas, dzieciaku,
To jest tak brudno, w ogóle widzisz ten stół? On jest tak brudny, jak ta twoja dziewczyna służąca.
to zobacz na swoją mordę, bachorze głupi.
Tak, ty spójrz na swoją mordę, no.
Wychowywali cię na chlebie i w chlebie skończysz.
Tak, tak, na chlebie, no.
Spać. W tej chwili.
Jak ci przeszkadza, to sobie posprzątaj.
Bez twojej służącej, znaczy mojej służącej, twojej dziewczyny.
Nie odzywaj się tak, nie odzywaj się tak. Jak ty się do niej zwracasz?
To jest służąca moja, tak?
Ona jest starsza od ciebie o dziesięć lat.
To jest służąca moja.
Jesteś chory, jesteś nienormalny.
Jak przyjdę tutaj, to ma być naprawdę...
Jak chcesz, możesz równie dobrze na ulicy skończyć.
Idę na górę, ale ma być wszystko tutaj zrobione.
Nagrałeś to wszystko, jak on się do niej... Od...
Nagrałem wszystko.
Co powiedział do ciebie dokładnie?
No kurde, że ja mam to...
Brzydkie słowa.
Służąca!
No, mniej więcej sama sprząta.
Zamknij mordę, bachorze, i do spania.
Tak, spanie, spanie, to służąca mi to zrobi.
No jest bez sensu.
Już w tej chwili.
Za patologię.
To bierz to i na górę idziesz, tak?
Ja to nagrywam.
No gorzej niż dzieciaki z ulicy, Jakiś patologii.
Może powinniśmy go pod jakiś most wywieźć, może by zobaczył, co to jest prawdziwy...
Pod most?
No.
Jakiś poprawczak czy coś, nie wiem, czy powiem. Jeszcze ratunek.
Co on tam?
Służąca!
Głupi dzieciakiem.
Najgorsza służąca! Nie dość, że służąca, to jeszcze brudna!
Chodzi.
Nie wiem, gdzie ona te łapy
Wszystko macie.
Ja to
trzymała!
Wszystko nagrywa.
udokumentowywuję.
Będziesz miał takie problemy.
Chyba ona będzie miała problem, że mi nie pościeliła łóżka!
Słuchaj, Robert, ja mam nagrane.
W sumie to kanapy!
Ja mam nagrane, jak chcesz palić papierosy. Wystarczy, że pójdę z tym.
Ja mam też fajne nagranie na twój temat!
Ale mnie interesują twoje nagrania.
A mnie też nie interesują.
Ja sobie pójdę z tym nagraniem yy, do...
Oj, Robson, jak ty się zachowujesz?
Ja, jak to się mówi? No, no na policję nawet pójdę. Założą sprawę i dostaniesz kuratora.
Tak? Na policję? Służąca, chodź tu!
Uważaj sobie na słowa. Rób se co chcesz.
Idź i mi się nawet też nie pokaże.
Oj.
Jeszcze raz i cię stąd po prostu wywalę.
Służący na dół! Kto ci pozwolił tu być?
Teraz służący.
Patologia.
Nie wiem, to, to nie jest mój brat nawet. No co, przyszedł nas po prostu podenerwować.
Ale on to specjalnie robi, czy co?
Nie, ja mam to w dupie.
Bóg go opuścił już całkowicie.
Yy...
Niech idzie spać już.
Znaczy ja po prostu nie mogę uwierzyć w to, że ktoś coś takiego
Nie chcę spać, to nie mój problem. Ja zaraz idę spać, dziękuję bardzo.
Jego szatan jakiś opętał.
Ty, Robson, odwaliłeś kozak robotę.
No co jest?
Trzeba im trochę dać odsapnąć.
Karolinka się wkurzyła.
Oni są wkurzeni, trzeba im trochę dać odsapnąć.
Ej, bo ja mam teraz pomysł, nie?
Co masz już za pomysł?
Jak masz tą słoik i butelkę na dole, to ja bym mi je roztłukł.
No, to co? W ten sposób chcesz ich wkurzyć, tak?
No tak, bo wiesz, one wtedy... Ja tam udałem...
Dobra, ale to okej, to, to jak chcesz? Jak chcesz, to okej.
To udam, że się naprawdę mi się coś mega stało, jak ty miałeś z tą maczetą. I jakby, no, to dawaj, tak dziesięć minut poczekamy i to robimy, spoko?
No, poczekaj, okej. Dobra, ty poczekaj, przecież zaczynamy i od razu do nich biegnę, dawaj, dawaj, już, dwa. Jeszcze, jeszcze.
A, ała!
Ty!
Boże! Boże, o co chodzi?
Patrz, co on robi!
Co on tam Co tam się w ogóle dzieje?
Chory gość! Akurat go nagrałem, no zbija wszystko.
Boże, ty jesteś normalny! No i kto to teraz będzie sprzątał?
Co ty, Robson, robisz?
Tu!
Nawet nie jesteśmy u siebie!
Kurde, Robert!
Co tam się stało? Uważaj na szkło, Karolina, tutaj wszędzie leży.
Czekaj, to trzeba pozbierać, żeby nikt się nie
Posrało cię?
Co?
pokaleczył.
Posrało cię już do reszty?
O kurde.
No zobacz, jakie malutkie kawałeczki tutaj są.
No to rękami się tego nie zbiera.
No ale kurde.
No takie duże.
Marek.
Czemu to sprzątacie? Robert, sprzątaj to. I co, Robert, mądry jesteś?
Daj ten, daj bandaż.
Powiem, że ty mi to zrobiłeś i będziesz miał tak przesrane.
Nie, plaster, tą, tą taśmę taką.
To po prostu ten plaster.
I co ty byś bez nas zrobił?
Tą tasiemkę, no.
Bym się wykrwawił.
Nie, to, to jest naprawdę nieodpowiedzialne strasznie zachowanie. A co ty, jak ty to zrobiłeś? Te, o te dwie butelki, upuściłeś się czy jak?
Tak.
No jak to się stało, że sobie palce rozwaliłeś?
Szkło mnie, co z tym się zahaczyłem.
Niedobrze, co? To co, idzie spać chyba, nie?
Jeszcze nie.
No chyba już wystarczy na dzisiaj, tak sądzę.
Czujesz, że cię uciska, czy nie?
Masz szczęście, bo ci mogło całego palucha uciąć.
Dobra, weź. Tu, tu, tu.
No, a teraz dobranoc.
Idź, Robsonik, już spać.
Jak to zrobiłeś?
Koniec na dzisiaj.
Chodź. Ty, Robson, co ty zrobiłeś?
No stało się trudno.
Jezu, ale dobra, nic ci nie będzie, nie?
Dobrze, że na początku było mocno, ale na potem się uspokoiło.
Halo, tu patrz do mnie, jak <laughs> kamerę.
Haha.
Dobra, nic z tym.
Mogło być gorzej.
Co to taki palec? Ja miałem gorzej.
No, ty miałeś takiego palca, ci tak zwisało.
No, dobra, nieważne.
To co? Nie kończymy!
Ogólnie to, to jeszcze nie jest koniec, nie ma innej opcji.
To nie jest koniec, nie?
Ja myślę, że trochę odpocznij sobie, żeby to ci, wiesz, zastygło i tak dalej.
No, żeby to się uspokoiło.
No i co, ja przyjdę do ciebie, nie wiem, polecę tylko nie uśnij mi tutaj, okej?
Spoko, nie ust.
Pa, już odkurzają, sprzątają po tobie, e? Widzisz, jak się można ustawić?
Tylko nie wiem, czemu zrobiłem to tak, że nawalałem słoikiem w butelkę, a nie butelką w słoik.
Dobra, nieważne.
Dobra, ważne, że nic mi się większego nie stało, bo mogło być o wiele, wiele gorzej.
Dobra, czekamy dalej.
Dobra, to ja sobie chwilę pochilluję i zaczynam dalej.
No.
Oni tam na górze śpią.
Ogólnie to tak siedzimy teraz, siedzimy teraz z Robsonem. Słyszymy, że oni na górze już śpią. Robson wymyślił, bo co tam stoi w kuchni?
Woda gazu lekko gazowana i chcę im to wylać po prostu na twarz.
No tak, tak chcę upiec Marka.
Bo chwilę nic nie robiliśmy, tak jakieś dwie trzy godziny, żeby się uspokoiło też, żeby jakby z tym palcem.
Śnią, ale już ciemno jest wszędzie.
Właśnie, więc co, chodź, idziemy do kuchni.
Więc idziemy po wodę, chodź szybko. Cicho, nie? No, wchodźmy, chodź. Weź wodę. Odkręć ją tu, żeby nie słyszeli tego gazu. Zobaczymy, co Maruś na to powie. Robson jest przebiegły. <laughs> Robson, co ty zrobiłeś?
Marek!
Patrz, on znowu, znowu to zrobił.
Robert!
Chory jesteś?
Ja pa tak mówię, idę za nim, patrzę, co on robi.
Jezu, ja mam całe włosy mokre.
Zabiję cię zaraz.
Ja nie rozumiem.
Słuchaj, masz tak przesrane. Spróbuj tylko, tylko spróbuj.
Przeproś.
Ja nie wiem, co on...
Tylko spróbuj, gnoju mały, wszystko zalałeś. Słuchaj, gnoju zasrany, masz teraz tak po prostu przesrane.
Nie zbliżaj się do mnie.
Zabieraj tą wodę, zabieraj tą wodę, słyszysz? Co za...
Ja to wszystko udokumentowałem. Ja nie wiem, co, nie wiem, co z nim zrobić. On spać nie idzie.
Idź mi stąd, słyszysz? Ja cię tutaj nie chcę.
Jaki uparty.
Ja pier...
Nie możemy go odesłać, czy coś?
Cała poduszka mokra. Wszystko jest mokre. Ja pierdzielę.
No co zrobisz? Trzeba coś wyeliminować go.
Idź stąd. Idź stąd i już mnie nie denerwuj. Jesteś tak głupi.
Wylać ci to na twarz? Wylać ci?
Idioto, sam sobie palca rozciąłeś.
No i...
Jesteś z siebie dumny?
Tak jestem.
Dalej chcesz robić sobie problemy nimi?
Tak, bo że będziesz miał za to przesrane, bo moja mama nie ogląda, jakby nasza mama nie ogląda twoich odcinków, więc powiem, że to ty mi zrobisz i będziesz miał tak przesrane.
Ale ja jej wyślę, idioto. Nie.
Fajnie, ale też nie czytuję od ciebie wiadomości. Zablokuję cię i co?
Ta? To skocz z okna.
Też można.
No i co, pokażesz mamie? Idź stąd.
Tak, powiem mamie, że mnie rzuciłeś.
Won!
A i w sumie idę, chodź Maciek, bez sensu tutaj.
To ja co, iść go pilnować dalej, czy co? Ja nie wiem.
Nie.
A co z nim zrobić?
Naj, najlepiej tego wyrzucić stąd. Nie, żeby matka przyjechała, ale no wyłączony telefon ma oczywiście.
Jak? To może odwieźmy go.
Gdzie ja mam go odwieźć?
No do domu, a gdzie?
Do jakiego domu? Jak ja nie wiem, kurde, kto może się nim teraz zająć?
A matka gdzie? Gdzie ona jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To ja nie wiem, co z nim zrobić. Nie, ja wyłączam tę kamerę.
Dobra, Robson, ogólnie to udało ci się nieźle. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Chciałem tak, tak ścisnąć tą butelkę, już Marek się zaczął tak budzić i się bałem, nie?
Dobra, ja mam teraz to, na co wpadłem, to po prostu, no, nie uwierzysz. Patrz, jesteśmy, przyprowadziłem się teraz do sypialni, nie?
Co?
Wiesz co, co zrobimy?
No jesteśmy w sypialni.
Kręcimy ich, ja ich nakręcę, nie? Że ty uciekłeś z domu, tylko że wcześniej zamknę cię tu, zostawię cię tu teraz, ich pójdę nakręcać, że uciekłeś.
No.
Zadzwonię do ciebie, że gdzie ty jesteś i tak dalej. Ty powiesz, że wyszedłeś, ja ich nakręcę i my cię pójdziemy szukać.
I... I później ja zadzwonię do ciebie, albo do tam Marka, czy do kogoś, że jestem w domu i was nie wpuszczę, coś takiego.
No.
Albo ciebie wpuszczę?
Coś, coś w podobie zrobimy, no zobaczymy.
No dobra.
Jak to zrobić. Także ja zamykam ciebie teraz tutaj. Yy, na wszelki wypadek dobrze by było, jakbyś się schował gdzieś w szafie.
No spoczko.
Wiesz, tak w razie czego.
Albo tam, albo...
Albo tam gdzieś za firaną. Idź tam po prostu stań, ja idę ich nakręcać, tak?
Bo właśnie... Nie, bo to jest toaleta chyba, nie?
No, to się schowaj tam. Dobra, to ja go tutaj zostawiam. Zgaszę światło. Idę teraz ich nakręcać, także zaraz się widzimy. Ej, Marek, słyszysz?
No.
Nie ma Robsona nigdzie. Sprawdziłem wszystko, nie ma go.
Poszedł spać? Spać poszedł.
No gdzie spać poszedł? Gdzie miał spać? Nie ma go nigdzie.
No przecież miał tam pościelone.
No nie ma go, możesz iść zobaczyć. Idź, zobacz, że go nie ma.
Robert! Co?
Zobacz sobie w sypialni, sypialnia zamknięta. Nie ma go nigdzie, trzeba go szukać.
Robert!
Robert!
Ja też krzyczałem już. No mówię ci, ja tam byłem, przecież stamtąd schodziłem.
Czy serio debil poszedł?
Ja słyszałem, że on się z kimś umawiał.
Z kim?
No gadał przez telefon, jak był tam w tamtym pokoju.
Jest Karolina?
No nie mam.
Co on, on gdzieś wyszedł pewnie, trzeba go szukać.
Czekaj, a drzwi są otwarte? No zajebiście, kto nie zamknął drzwi?
Otwarte są. Nie wiem.
Karolina, czemu drzwi nie zamknęłaś na noc?
Nie zamknęłam.
No przecież otwarte były.
I było.
Trzeba go znaleźć, iść go szukać, rozumiecie?
To co, kto zostawia klucze na wierzchu?
Może ja zadzwonię do niego, czy on gdzieś jest.
No to dzwoń. Co za debil, ja pierdzielę. Trzecia godzina, debil ucieka z chaty.
Dzwonię do niego.
To miałam się spodziewać, że po pierwsze przyjdzie tu Robert, po drugie będzie na tyle
Halo, co chcesz?
Gdzie ty jesteś?
nieoficjalny i po trzecie wyjdzie z domu.
Odebrał.
Ja idę na imprezę, mam was gdzieś.
Robert, gdzie jesteś? Wracaj w tej chwili.
<laughs> Nie, jestem na dworze, idę sobie na imprezę.
Robson, wracaj.
Wracaj w tej chwili, w tej chwili masz wrócić.
Jak to Robert?
Dobra, nie chcę, nie chcę mi się z tobą gadać, idę na imprezę.
Zabrałeś nasze klucze.
Co? Ale masz wrócić.
Tak mnie potraktowaliście, że no.
Kto cię potraktował?
Jak cię potraktowali?
Jak to my jesteśmy cierpliwi?
Dobra, nara, idę na imprezę, nie szukajcie mnie.
Słuchaj, chcesz mieć problemy? Chcę, żeby cię...
Może jutro wieczorem wrócę, może jutro wieczorem wrócę, tylko tyle powiem.
Nie wrócisz jutro wieczorem, tylko teraz wracasz. Mów, gdzie jesteś.
Pa.
Nie.
Co jest? Co on zrobił?
Będą z tego problemy i to ostre.
Halo.
Gdzie jesteś? Mów.
Nie powiem ci, gdzie jestem, co cię to interesuje?
A wiesz, że ja cię znajdę, śmieciu mały.
A wiesz, że mnie nie znajdziesz?
Chcesz się założyć?
No to...
No i no spoko, możemy się założyć.
A wtedy to już nie będzie miło, uwierz mi.
Dobra, ty słyszysz?
Bo gnoju zasrany robisz mi cały czas problemy. Nie, ja mam go w dupie, nie?
Dobra, Marek, jakoś to ogarniemy. W całym centrum są kamery.
Szukać trzeba go.
Zgłosimy to po prostu gdzieś tyle, no.
Szukać go trzeba.
No w większości miejsc tutaj są kamery, no.
Ja bym gdzieś jechał, wiesz?
Jakie to jest
Sprawdził.
Dużo ludzi teraz na ulicach nie ma, więc powinniśmy go, no, teoretycznie zobaczyć.
problematyczne dziecko.
Jedźmy, dobra, ja to przecinam.
W ogóle jest akcja, Robson do mnie dzwoni.
Co?
No zobacz, Robson, halo, co jest?
Ha Halo, Robert.
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
W domu!
W jakim domu?
W domu. Czyim?
Jak w domu?
W domu?
W czyim domu?
Co jest?
Pana Arka.
Jakiego Arka?
Mega kota.
Jakim cudem?
Słuchaj, ty sobie, dzieciaku, głupi jaja robisz?
No jedźcie i się przekonajcie, jestem w domu. Teraz sobie właśnie telewizję oglądam.
Co jest?
Słuchaj, po całym mieście jeżdżę po twoich kolegach jakichś idiotach, małolatach, gówniarzach.
Jaki on jest głupi.
Pytam się, jak debil, ich starych, czy jesteś, a ty co?
A ty siedzisz sobie w domu i sobie z nas jaja robisz?
W domu, jest mi ciepło.
Dobra, jedziemy do niego.
Dobra,
Jak on, ta,
Słuchaj, gnoju, jak
jedziemy.
jak on tam jest?
przyjadę, to masz tak przesrane, nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Nienawidzę cię po prostu.
Dobra, okej, okej.
Jedź tam po prostu.
Jedziemy, nie ma co.
Zabiję go po prostu.
Kurde.
No jak można być takim debilem?
No jedź. No nie ma co powiedzieć już.
W końcu twój brat.
Jak można? Ja tego nie rozumiem.
Dobra, jedz.
Co wy chcecie?
Otwieraj to.
No, otwórz, Robert.
Tak się idźcie na dworzec.
Co mam, co mam zrobić?
Co jest?
Masz klucze inne?
No nie, mam tylko jedne do tego domu.
Idźcie do hotelu spać!
No to no Marek, to gdzieś są te klucze, no.
Do jakiego hotelu? Otwieraj to.
Do hotelu idźcie spać! Raz, dwa!
No otwórz to, Maruś.
Nie.
Ja tutaj nie wchodź!
Czy ty, mały szmaciarzu, wsadziłeś drugi klucze?
Tak, dokładnie tak!
Otwieraj.
Nie wejdź!
Otwórz to.
Marek, wejdź!
Robert, przestań już się zgrywać, już wystarczająco nabroiłeś.
Wszystko jest tu nagrywane, nie rozumiesz tego? Ja sobie tutaj będę siedział.
Co, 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 co jest? Co, co się dzieje tutaj?
Wyjmuj te klucze, wpuszczaj nas.
Robert, już naprawdę nam wystarczy.
Na dworze!
Otwieraj.
Za to wszystko, co zrobiłem, idę spać na dworze, do hotelu.
A czemu ty to nagrywasz w ogóle?
No nagrywam wszystkie jego wypiki. No co?
A czemu akurat teraz nagrywasz?
No a coś, co, widzisz co on robi? Nie chce nas puścić.
Wejdziesz tutaj, tak?
Bo skąd ty wiedziałeś, że nie będzie chciał nas puścić?
No przecież miałem cały czas kamerę ze sobą.
Robert, proszę.
Nie wpuszczę cię i spać na dworzec albo do hotelu.
Może jak zaśnie, to wtedy wyjdzie, bo zaraz I tak zostawiłbym cię tak, wiesz.
Tak. On, on wsadził zamek po drugiej stronie klucz i nie otworzył.
Dobra, nie, stań.
Nie ma opcji.
Ja stąd idziemy stąd, ja tu nie ma nawet co stać.
No chodź, nie będziemy stali tutaj.
No co ci to da?
Już nie będę zamka wyrywał. Robert, naprawdę proszę cię.
Nie wejdziesz, nie rozumiesz tego, tak?
Twój ojciec się wkurzy.
Ja idę, ja nie mam zamiaru tu stać.
To jest paranoja jakaś, żeby nie móc wejść.
Co?
Dobra, chodźmy do mnie i tyle.
No tu nie ma co.
No idźcie, idźcie!
Zabiję go po prostu kiedyś.
No najpierw to musisz wejść do niego. Ogólnie to tak, wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak powinno być. Ja tam się o siebie nie martwię, bo wiem, że albo Marek wynajmie jakiś hotel, albo pojedziemy na tamtą chatę, co widzieliście kiedyś w filmach. No i co? To tyle ważne, że wszystko idzie zgodnie z planem. Najważniejsze jest zrobienie filmu, a nie to, że coś tam nie będę miał gdzie spać.